Wow, ale dostałem intro od Michała, mojego imiennika. Dzięki serdeczne wszystkim, którzy mnie teraz słuchają. Tak jak mi Michał zapowiedział, dzisiaj <clears throat> powiem Wam troszeczkę o trzech rzeczach, jakich nie mówię osobom chcącym zostać programistami. Żeby Wam troszeczkę zarysować, kim jestem, nazywam się Michał Guzowski. W IT właściwie działam od 2012 roku. Zaczynałem jako programista, przez 6-7 lat po prostu byłem programistą, natomiast potem zakochałem się w robieniu biznesu, w rozkminianiu modeli biznesowych i jednocześnie cały czas trzymając bliską styczność z branżą IT. I z tego powodu założyłem dwie spółki, <clears throat> Akademię Aplikacji oraz Developico. Obie działają w obszarze IT, natomiast zajmujemy się tam platformami low-codowymi. W jednej uczymy, w drugiej wdrażamy. <clears throat> I o tych platformach low-codowych troszeczkę Wam dzisiaj opowiem, tak żeby Wam dać do zrozumienia, jaką mam perspektywę czy doświadczenie, z jakimi klientami pracuję. Pracuję przede wszystkim z dużymi. Z dużymi klientami, gdzie wykorzystuję te technologie, o których Wam dzisiaj opowiem. I to, o czym będę opowiadał, <clears throat> to właściwie można by rozpocząć moją historię od tego, co na pewno każdy z Was gdzieś słyszał, czy skądinąd nawet zna z doświadczenia, czyli jeżeli jesteście deweloperem albo chcecie być deweloperem, <clears throat> to wyobrażacie sobie, że co, wrzucicie CV i będzie napływ mnóstw zgłoszeń rekruterów, hej, chodźcie do nas. I poniekąd tak jest rzeczywiście, wynika to z tego, że w branży IT jest ogromna przepaść, jeżeli chodzi o kadrę. Brakuje bardzo ludzi. Kierunki IT są najpopularniejszymi ze wszystkich kierunków na uniwersytetach. Codziennie powstają, edukują się nowi ludzie na bootcampach różnego rodzaju. Szkoły programistyczne w stylu nauczymy cię w rok, albo nawet jakieś takie kursy trzymiesięczne, miesięczne, chodź, zostań programistą, no to powstają jak grzyby po deszczu. Jest ogromne zapotrzebowanie na tych ludzi i ciągle ich brakuje, pomimo tego, że nowe osoby się przebranżawiają czy edukują, no to ciągle brakuje tych programistów. W Polsce mówiło się o 50 tysiącach już w 2018 roku. W Europie było to pół miliona, natomiast przewidywało się, że do 2030 roku tą dziurę, te braki kadrowe uda się zalepić. No dzisiaj wiemy, że jesteśmy bardzo dalece od tego i prawdopodobnie to się szybko nie uda. <clears throat> I dlatego na pewno jak gdzieś tam przeglądacie, czy atakują was na social media jakieś ogłoszenie, hej, idź w branżę IT, to na pewno słyszycie o tym, że no co, no to teraz będę uczył się Pythona, żeby zostać data scientistem, albo teraz będę uczył się programowania w Javie, żeby zostać mobile developerem. Problem jest tylko taki, że wszyscy w ten sposób myślą. Jeżeli musicie jako juniorzy zdobyć doświadczenie, no to faktycznie, no cóż, może być z tym wyzwanie. No nie można się oszukiwać, że od zera do programisty w rok się nikomu jeszcze chyba nie udało, albo na pewno się to nie uda. Junior juniorowi nierówny i rzeczywiście jako osoba, która była programistą, wiem, że taki naprawdę solidny junior to jest osoba jednak z wieloletnim doświadczeniem, czy choćby takim playgroundem, w którym sobie zdobywał to doświadczenie, w którym budował swoją wiedzę, który zjadł zęby i zarywał nocki, żeby pogłębiać cały czas ten temat, więc programowanie wcale nie jest tak proste, jak się to reklamuje. I dlaczego w takim razie pojawiam się na konferencji IT? No bo jest pojęcie, o którym niewielu jeszcze rekruterów wie, mianowicie coś takiego jak Citizen Developer. Kto to jest Citizen Developer? Citizen Developer jest to osoba, która działa na styku IT, natomiast ona nie jest deweloperem, takim mobile developer czy full stack developerem, nie jest też adminem, czyli teraz byśmy powiedzieli DevOpsem, SecOpsem. To jest osoba, która jest tak naprawdę, wywodzi się z branży nie IT, czyli była w marketingu, w logistyce, w dziale prawnym, w księgowości, bardzo dobrze rozumie procesy, czyli rozumie, co ma zostać dostarczone i następnie jest na tyle kumata technicznie na poziomie na przykład Excela czy funkcji Excelowych, że umie sobie złożyć rozwiązanie z klocków i jest w stanie nie tylko zrozumieć, co musi zostać dostarczone, ale także to zrobić za pomocą prostych narzędzi. I ten proces wytwórczy jest przez to bardzo, bardzo skrócony, dużo szybciej się wtedy dowozi. Na pewno znacie taki problem albo słyszeliście o tym, przechodząc do IT, że często co innego zrozumie deweloper, co innego jego team leader, co innego będzie w dokumentacji, a co innego miał na myśli klient. No więc w momencie, w którym staramy się jak najwięcej tych ról łączyć w jedną, to skracamy ten błąd poznawczy czy błąd komunikacyjny, który się pojawia gdzieś po środku. I taki citizen developer pozwala dużo efektywniej dostarczyć rozwiązanie. W dzisiejszych czasach przez to, że rynek i branża bardzo szybko się zmienia i to, co jest aktualne dzisiaj, przez 3-6 miesięcy jeszcze będzie aktualne, ale co będzie za rok, nikt tego nie wie.
Więc dzisiaj technologia musi być bardzo elastyczna i bardzo szybka i to powoduje, że ona nie może być trudna. Trudne natomiast cały czas jest i będzie wdrażanie, czyli odpowiednie przygotowanie organizacji, odpowiednie dostosowanie procesu wytwórczego czy analitycznego i jak najbardziej skrócenie go, żeby to, co ma zostać dowiezione, dowieść. Więc Citizen Developer to jest taka nowa rola, o której mało się mówi, a płaci się niewiele gorzej niż w przypadku zwykłych deweloperów. Junior Citizen Developer juniorowy, mówiąc Citizen Developer, mówimy bardzo szerokim spektrum technologii, platform, zaraz o tym jeszcze więcej powiem, natomiast jest on jak najbardziej sensownie opłacany. <clears throat> Czego nie mówią, rzecz druga, to jest właśnie platformy low-code, no-code. Co to są platformy low-code, no-code? Jest to kolejna generacja języków programowania, można powiedzieć. Generacja druga to był assembler, trzecia to był C, C++, C Sharp, Java, JavaScript, you name it. I potem mamy narzędzia low-code'owe. Charakteryzują się tym, że mają łatwą obsługę, przede wszystkim wspierają standardy, dlatego też brak standardów spowodował, że wcześniej, przed 2015 rokiem mniej więcej, te narzędzia nie mogły się tak dobrze przebić do świadomości, chociaż tak na dobrą sprawę narzędzi low-code mamy od lat 90. Natomiast one nie były dobrze zintegrowane. To zawsze był jeden wielki kolos, który był nie zintegrowany z całym ekosystemem innych dostawców, tak? Czyli budując sobie narzędzie oparte o platformę low-code'ową, nie mogliśmy się zintegrować z Googlem, z Microsoftem, z AWS-em, z czymś tam jeszcze, nie? Dzisiaj dzięki standardom jest to just like that. Więc właśnie wsparcie standardów, integracja, dostępność i rozszerzanie podstawy dobrej platformy low-code'owej. I Futurescape oraz Gartner przewiduje, że do 2025 roku 70% nowych rozwiązań w biznesie będzie robiona za pomocą platform low-code. 70% nowych rozwiązań. Czy to jest czcze gadanie? Powiedziałbym, że ciężko cokolwiek przewidywać, natomiast moja firma Developico i Akademia bazują tylko na platformach low-code i od 2 lat sobie radzimy, żyjemy, 14 osób na pokładzie, o czymś to świadczy. A technologia jest jeszcze na razie bardzo nieznana, jeszcze jest bardzo nieświadomy rynek, więc cały czas staramy się go uświadamiać. Jego wartość będzie rosła z czasem, wartość całego rynku low-code'owego. Żeby wam porównać mniej więcej, ile to jest 83 miliardy dolarów wartość rynkowa, no to dzisiaj branża edukacyjna czy e-learningowa jest warta 91 miliardów. A widzicie, jaka jest popularna. Wszędzie się mówi o kursach, chodź, nauczę cię, tu mam platformę kursową, każdy może sobie dzisiaj zrobić kurs online i go sprzedawać.
I ta branża jest warta 91 miliardów. Więc jeżeli low code będzie wart 83 w 2028, to możecie sobie wyobrazić, jak bardzo będzie popularny. Jesteście w stanie teraz, jeżeli wejdziecie w branżę low code, stać się pionierami w tej branży i faktycznie spijać śmietankę, póki jeszcze jest czas. Biznes bardzo lubi low code, bo bardzo on oszczędza jego pieniądze, jego czas, usprawnia procesy i je upraszcza. Ilu jest vendorów low-code'owych? W opór dużo. W opór dużo. Dlatego trzecią rzeczą, którą chciałbym poruszyć i ostatnią, to jest co dalej, jakie są dalsze kroki, czy low-code jest w ogóle sensowny, czy jest przyszłościowy, jakiego vendora wybrać. Przede wszystkim w low-code należy mieć świadomość tego, że low-code to nie jest platforma do wdrożenia jednej małej aplikacji. Tu najczęściej będziemy myśleć o pewnej strategii wdrażania w organizacji, pewnego ustawienia organizacji. I tutaj o tym bardzo dobrze mówi PMI, czyli Project Management Institute, ci sami, co zrobili, czy certyfikują Prince'a, czy inne metodologie project managementowe. I oni niedawno opublikowali, dokładnie w zeszłym roku opublikowali kurs i książkę Citizen Development for Makers. I oni przedstawiają tam taki koncept modelu dojrzałości organizacji, który bardzo dobrze opisuje, co należy na poszczególnych etapach realizować, w jaki sposób oszacowywać, czy projekt powinien zostać robiony fast trackowo, czyli full low code, czy assisted path, czy pełny IT delivery, taki standardowy, który znamy. Wspominają również o czymś, co się nazywa Hyper Agile. Mieliśmy Agile, teraz mamy Hyper Agile. Dla wszystkich tych, którzy są zmęczeni Agilem, no to mam złą wiadomość. Także metodologia proponuje już, w jaki sposób oszacowywać projekty, czy powinny być robione low-codem, czy miksem, czy w pełni standardowo, stereotypowo. Jeżeli miałbym wam coś polecić, od czego zacząć, od jakiej platformy, jakiego vendora, ja osobiście, czy moje firmy Developico skupiają się na dużych vendorach, takich jak Microsoft, jak Google, w przyszłości być może AWS, wiem, że AWS sobie ostrzy zęby na low code. Dlaczego? Dlatego, że ja pracuję tylko z dużymi klientami. Duży klient nie chce wchodzić w 10 różnych małych dostawców, gdzie każdy wymaga innego licencjonowania. Każdy może zmienić to licencjonowanie, przez co bardzo nam trudno się negocjuje cokolwiek, jeżeli chodzi o stabilność cen oraz w szczególności, jeżeli chodzi o zgody RODO, to znowu jest to kolejny, kolejny komplikator i kolejny element ekosystemu, który może zostać zhakowany na przykład. Dlatego duzi gracze, duże firmy, które mają perspektywiczne bardzo projekty i mają dziesiątki projektów, oni wchodzą w dużego vendora, Microsoft lub Google. I to jest to, na czym ja się skupiam i takich też rekomenduję. Jeżeli myślimy o Microsoft, to mówimy tutaj o Power Platform, czyli Power Apps, Power Automate, Power BI i Power Virtual Agent. Jeżeli mówimy o Google, to będziemy mówić o AppSheets.
Ci vendorzy, czy ci klienci, których tutaj pokazałem, to co są właśnie firmy duże, znane, które pracują na narzędziach low-code'owych i robią poważny biznes. Można? Można. I tutaj przy tej okazji chciałbym powiedzieć, że my przy okazji tego całego low-code'u dzielimy się tą wiedzą, budujemy community, więc do którego Was gorąco zapraszam. Mamy już na tym polu jakieś doświadczenia, jakieś osiągnięcia. Mamy również kurs Power Appsowy, gdybyście chcieli poznać, ale oczywiście na sieci macie mnóstwo darmowych materiałów. Gdybyście chcieli skorzystać z naszego kursu, to tutaj jest zniżka na kurs oraz w Developico zatrudniamy również ludzi, rekrutujemy, także również mamy tutaj jakieś tam doświadczenia na tym polu. To tyle by było z mojej strony. Jak widzicie, ruch low-code'owy, no-code'owy zyskuje na popularności i co? I zapraszam do kontaktu.